Witam Was serdecznie na moim profilu. Ja mam na imię Julia, jest mi bardzo miło, że oglądacie ten film. Dziękuję za komentarze pod poprzednim filmem i zapraszam Was na denko kosmetyczne lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pokażę Wam y, kosmetyki oczywiście, które zużyłam, y, czyli będą kosmetyki, które mi się sprawdziły, kosmetyki, które mi się nie sprawdziły. I mam, jak widzicie, cały tej kosz. W ogóle ostatnio pokochałam, słuchajcie, denkować kosmetyki i dla mnie to taka frajda, że kończę te kosmetyki i że mogę później nagrać film. Więc słuchajcie, będę tutaj miała ten koszyk, będę z niego wyciągać różne tutaj dobroci i będę Wam pokazywać. I na samym początku, słuchajcie, zmysłowy olejek pod prysznic od marki SoFlow. I słuchajcie, w polecajkach pojawił się balsam, a w, <laughs> niestety w denku pojawił się olejek pod prysznic, który jest naprawdę boski. Dawno nie polubiłam nic tak do mycia jak właśnie ten olejek. Świetnie on nawilża, pięknie pachnie. Dla mnie po prostu, jeśli chodzi o produkty do mycia ciała, do ogólnie do pielęgnacji ciała, muszą ładnie pachnieć. I właśnie taki jest ten produkt. Po prostu dla mnie to jest coś mega, cudownie pachnie, fajnie się rozprowadza i jakby ja też patrzę na produkt pod kątem tego, żeby nie używać, jakby nie rozmydlać go gąbką. Bardzo fajnie się pieni, super wpływa na skórę. Bardzo duża polecajka. Kolejny produkt też w sumie mi się tutaj chwycił do pielęgnacji ciała. Jest to żel pod prysznic o zapachu zimowego jabłka. I słuchajcie, jest naprawdę bardzo spoko, pięknie pachnie i idealny był na zimę, serio. Yy, jeśli chodzi jakby o pienienie się, takie coś, to jakby bardziej był taki żelowaty. Yy, ale nie ukrywam, że zapach mi się bardzo spodobał, jakby jak się dokładnie rozpieni, to jest w porządku. No i zapach, no słuchajcie, mnie kupuje w kosmetykach zapach i, i to jest po prostu dla mnie najważniejsze. Kolejny produkt, słuchajcie, jest to do mycia twarzy od marki Nip and Fab. Jest to żel do mycia twarzy z kwasem salicylowym, z ekstraktem z wasabi i on jest świetny dla skóry trądzikowej. Bardzo dobrze oczyszcza, ja go używałam głównie w rutynie wieczornej, bo bardzo, naprawdę bardzo czyścił, oczyszczał pory. Po prostu gdy macie trądzikową skórę, trzeba używać czegoś mocniejszego. Dodatkowo ma cynk, witaminę B trzy, B pięć oraz witaminę E. Bardzo dobrze mi się sprawdził. Głównie używałam go tak naprawdę w rutynie wieczornej. Dodatkowo ma jeszcze niacynamid. Bardzo fajny, w ogóle ja mega polecam markę Nip and Fab. Kolejny produkt jest do pielęgnacji włosów i mamy tutaj taką maskę, maska regenerujący mus do włosów i słuchajcie, ona jest, jak macie suche włosy, na nawilżenie jest po prostu genialna. Ma wyciąg z karczocha, kompleks olejów, kokosowy makadamia i bawełniany oraz koktajl aminokwasów. Macie po nim naprawdę mega miękkie włosy, fajnie odżywione, nawilżone. Maska starczyła mi dość, na dość spory, długi czas tak naprawdę. I myślę, że kupię sobie na pewno kolejne opakowanie. Kolejny produkt to, słuchajcie, dla mnie to jest must have. Jak widzicie, jest już tutaj nawet <laughs> dziura, bo po prostu całość wydenkowałam. Bardzo dobry kosmetyk. On jest nie tylko do twarzy, ale również na łokcie. Na przykład jak macie suche, jest taki balsam bardzo mocno regenerujący. Ja lubiłam używać właśnie ten krem w zimie, jak była dość wrażliwa skóra moja.
I serio super się sprawdził i jak najbardziej Wam polecam. Już mam, słuchajcie, w kolejce kolejne opakowanie właśnie tego produktu i na pewno właśnie będę z niego korzystać. Bardzo dobrze mi się sprawdził i jak zdenkuję tamto, to też sobie myślę, że kupię. I słuchajcie, i ten produkt jest moim zdaniem genialny w momencie na przykład, kiedy podrażnicie sobie ym, twarz kwasami. Myślę, że naprawdę warto mieć ten produkt u siebie w kosmetyczce. Kolejny produkt jest to żel do higieny intymnej od marki Hagi. Markę Hagi bardzo lubię, jest to naturalny skład, e, testowany dermatologicznie, wegańsko przyjazny. Jest mega wydajny, słuchajcie, mega wydajny. On, serio, ja go używałam chyba przez pół roku. No mo, dobra, może nie pół roku, ale no dość długi czas. Myślę, że tak od września, od września. I serio, ja go już skończyłam. Jest mega nawilżający, nie podrażnia, co jest dla mnie bardzo ważne. Jest tam, wiadomo, fizjologiczne P H. Super się sprawdził. On jest chyba dostępny w Rossmannie, z tego co pamiętam. On ma jeszcze dodatkowo prebiotyki i te wyciągi z bawełny, z aloesu. Naprawdę bardzo fajny produkt. Kolejny kosmetyk jest to odżywka od marki Isana. Ja z odżywki z Isany bardzo lubię i ta odżywka mi służyła jako taka odżywka z proteinami. Chociaż ona ma całe pech, ale ja na przykład dostarczam proteiny poprzez właśnie takie odżywki pechowe. No i ta była całkiem spoko, dociążała mi te włosy, sprawiała, że były takie sypkie. Była spoko, myślę, że będę sobie teraz testować jakieś inne, ale do tej może kiedyś wrócę. Zobaczymy. Kolejny produkt jest to krem myjący od marki Nip and Fab i również go używałam w rutynie wieczornej, ale czasem zdarzało się, że używałam go w rutynie porannej. Kiedy? Kiedy na przykład gdzieś jechałam, no to chciałam sobie wziąć jeden produkt, który jednocześnie, wiecie, domywa jakby całość, że tak powiem, ale też jest delikatny. Mam nadzieję, że rozumiecie. I on zawiera właśnie kwas niskocząsteczkowy, hialuronowy oraz wysokocząsteczkowy. Zawiera kwas poliglutaminowy i tremella. Tremella to chyba taki grzyb. I kwas poliglutaminowy jest dla mnie jak najbardziej w porządku. Jest to taki jakby lepszy kwas hialuronowy, bardzo nawilżający jakby jest ten kwas. I powiem Wam szczerze, że dobrze mi się właśnie sprawdził, nawilżał już na etapie mycia. Bardzo spoko produkt. I tutaj mam, słuchajcie, mojego ulubieńca do mycia, który był chyba w moich ulubieńcach styczniowych. Już go skończyłam niestety. Jest to emulsja do mycia twarzy od marki Sylveco Wow. I co do niego, to fajnie naprawdę zmiękczał tą skórę, nawilżał już, jakby używałam go w rutynie porannej. Fajnie jakby przygotowywał tą skórę, nie podrażniał jej w żaden sposób. Jest szklane opakowanie, jest pompka. Bardzo dobrze mi się sprawdził i też więcej o nim mówiłam w polecajkach z tamtego miesiąca. Kolejny produkt jest to świetna odżywka od marki John Frieda Miraculous Recovery i słuchajcie, ta odżywka, ona chyba też jest pechowa, z tego co pamiętam, świetnie wygładza na maksa, po prostu redukuje. Ona ma chyba silikony w składzie, ale jakby te silikony bardzo fajnie wypełniają. Tak mi się wydaje, że ona ma silikony, ale nie jestem pewna.
Yy, ma dimetikon, to jest chyba silikon, ale serio, nie wiem, nie wiem. I naprawdę mega jakby wygładza, te włosy nie odstają i co jest naprawdę mega na plus, są takie dociążone. I czasem mam po prostu ochotę na taką fryzurę, żeby była dociążona, nie taka na przykład jak ja mam dzisiaj, że troszkę jakby roztapierzona. Serio, jest to mega fajny produkt. Kolejny produkt jest to balsam od Bebio i jest to balsam wygładzająco, nawilżający, nie, wygładzająco, rewitalizujący. Ma w składzie kwas hialuronowy, granat, jagody goi i trehaloza. Teraz się w ogóle o tym dowiedziałam, bo myślałam, że to był malinowy balsam. I powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo fajnie pachnie. Super się z nim polubiłam. Myślę, że jestem go w stanie polecić, bo się szybko wchłania, co jest dla mnie mega na plus. Zostawia taką delikatną, lepką warstwę, ale nie przeszkadza mi to. Też ma dodatkowo trehalozę, która nawilża, masło shea, kakaowe, oleje roślinne. Także skład jest składowo bardzo fajny. I jeszcze jest wersja pomarańczowa i ta pomarańczowa jakby bardziej mi pasuje, ładniej pachnie moim zdaniem. Ten też jest spoko, ale jednak pomarańczowy, ja lubię zapach pomarańczy, takie bardzo orzeźwiające. Ten był trochę taki tłumiący ten zapach, więc jakby pomarańczowy wygrywa. Dobra, słuchajcie, teraz produkt, który też nagrałam w moich polecajkach. Więc sorry, że mówię o nim drugi raz, ale naprawdę zasługuje na, no, na rozgłos. Jest to rozpieszczające serum olejkowe do twarzy, cera odwodniona, sucha i mieszana. I słuchajcie, jeśli chodzi o ten produkt, to jest to pierwszy produkt olejek, z którym ja się naprawdę polubiłam. Nigdy nie używałam olejków, bo się po prostu bałam. Bałam się, że zapcha moją skórę mieszaną w kierunku tłustej, no i że po prostu się nie sprawdzi. I to jest pierwszy produkt, który naprawdę I love it. Zakochałam się. I to, jak on zmiękczał moją skórę. Używałam go głównie w, no tylko w rutynie wieczornej. Po zastosowaniu serum dawałam sobie olejek, następnie krem. Cudownie po prostu wpływał na moją skórę. Rano się budziłam z mega wygładzoną, zrewitalizowaną. Tak po prostu jak podchodziłam do lustra, to patrzę, jaka ta skóra jest miękka. Serio, coś cudownego i jak najbardziej Wam polecam. Ja sobie na pewno kupię kolejne opakowanie i szukam też oczywiście innych olejków do twarzy, które mogą mi się sprawdzić. Kolejny produkt to słuchajcie, ja to chyba zużywałam rok tak naprawdę. <laughs> Mam wrażenie, że rok tego używałam. To jest olejek zabezpieczający końcówki od Onlybio. Używałam tego przed myciem, po myciu, przed spaniem, na suche włosy, na mokre. Bardzo fajny po prostu i mega wydajny. Zobaczcie, jaka to jest butla, to jest osiemdziesiąt mililitrów. To naprawdę mi starczyło na tyle czasu, że ja, no, ja nie miałam jakby cza-, czasu wdrażać innych kosmetyków, tylko testowałam cały czas to. I serio, jest to produkt godny uwagi. Onlybio raczej każdy zna. To jest ten olejek właśnie z silikonami, fajnie zabezpiecza te końcówki. W lato go często używałam właśnie jak wychodziłam na słońce.
Uwielbiam. Bardzo, bardzo i na pewno też kupię kolejne opakowanie, ale najpierw wykończę to, co mam, bo jednak też mi się nazbierało trochę produktów, więc pewnie go kupię za rok, za niego wrócę, yy, ale wrócę. Kolejny produkt to, słuchajcie, były takie płatki pod oczy, nagrywałam ich test na TikToku yy, i ich było sześćdziesiąt tutaj w tym opakowaniu. Yy, tak, było ich sześćdziesiąt, czyli na trzydzieści jakby aplikacji. I ja zużywałam je naprawdę dość długo i słuchajcie, one mi się sprawdziły bardzo dobrze. Są po pierwsze tanie, bo za całe opakowanie zapłaciłam jakieś, nie wiem, piętnaście złotych na promce. Yy, nawilżają, wygładzają, po prostu jest bardzo fajna, gładka skóra. Dobrze mi się sprawdziły. Kolejne produkty, słuchajcie, to tutaj mamy Super Stay Skin Tint od marki Maybelline. Zużyłam właśnie dwie buteleczki, bo sobie mieszałam. To jest podkład, który w tamtym roku ubóstwiałam. W tym roku w sumie też ubóstwiam, ale oczywiście testuję też inne produkty i jestem otwarta też na inne. Yy, ma witaminę C, więc fajnie rozświetla skórę, jest trwały, jakby no nie ściera się, yy, mega jakby mm, kryje moje przebarwienia, co jest dla mnie na bardzo duży plus i jest naprawdę, to jeszcze podkreślę, jest naprawdę bardzo trwały. Kolejny produkt, mamy tutaj Unicorn Drops od marki Ewelinki oczywiście. Jest to jakby dwa w jednym, Makeup Primer i Beauty Serum, ale ja tego używałam głównie jako Makeup Primer, nigdy chyba tego nie używałam jako serum. Ym, używałam to tak, że na przykład jak wieczorem gdzieś szłam na jakąś imprezę, czy po prostu potrzebowałam mieć makijaż, no to wiecie, zmywałam sobie poprzednią pielęgnację wacikiem, z tonikiem i to nakładałam jakby stricte przed nałożeniem podkładu i bardzo dobrze mi się sprawdzało, jakby jeszcze bardziej utrwalało ten podkład, przez co był trwalszy i dobrze jakby wiecie, no dobrze leżał, że tak powiem, i serio jakby to też przedłużało trwałość makijażu, bo ten podkład się tak przyklejał do skóry. Serio, bardzo super produkt i chyba też go polecała Maxineczka, tak mi się wydaje. I myślę, że warto. Kolejny produkt, słuchajcie, jest to wcierka od marki Skrzypowita i ona ma alkohol. Tutaj muszę od razu podkreślić, że ma alkohol. Nie używałam tej wcierki zbyt często, bo ona niestety troszkę wysusza y, skalp, wysusza skórę głowy. Używałam jej głównie tutaj jakby na, na moje zakolka, <laughs> takie malutkie. No uznałam, że jednak tak będzie najlepiej, że będę jej używać w taki sposób. No i powiem Wam szczerze, że się sprawdziła, trochę jest tych baby hairów więcej, więc jeżeli lubicie wcierki z alkoholem, to Wam ją polecam, jeśli nie lubicie, to nie. Ma dziewięćdziesiąt trzy procent składników pochodzenia naturalnego, zmniejsza wypadanie włosów o sześćdziesiąt procent, co jeszcze? Wzmacnia cebulki i wydłuża fazę anagenową włosa. No powiem Wam szczerze, że jeśli jakby gdyby nie ten alkohol, to pewnie używałabym jej częściej, jakby wiem, że alkohol też jakby przewodzi te składniki wewnątrz, do wewnątrz, ale no powiem Wam szczerze, że no Była spoko, ale nie za często. Słuchajcie, kochani, to jest maseczka, mm, którą po prostu uwielbiam. Ja w ogóle w tym miesiącu zużyłam chyba, nie wiem, trzy cztery maseczki, ale oczywiście zapomniałam ich wrzucić do mojego koszyka. I słuchajcie, mamy tutaj Mangostein, maseczka z wodą lodowca i mangostanem. I słuchajcie, po tej maseczce mega miałam nawilżoną skórę, ukojoną, po prostu, no, nie, idealnie się dopasowuje. Yy, mega po prostu wpływa na moją skórę, jest super tkaninka. Co jeszcze? Mm, bardzo fajnie koi tą skórę. Ja później jak przychodziłam do pielęgnacji, to aż mi się przyjemnie po prostu zostawia taki, wiecie, przyjemny, nawilżający osad. Nie jest taki, wiecie, emolientowy, tłusty, tylko jest taki po prostu przyjemny, że aż później, wiecie, nakładam sobie serum, yy, wiecie, żeby jeszcze wzmocnić efekt, to po prostu jest cudne, więc yy, te maseczki w ogóle ja ją kupiłam w Dealz za pięć złotych. Są jeszcze różne rodzaje tych maseczek, różne jakby owocki. Tutaj jeszcze jest chyba brzoskwinka, chyba tam winogronko, yy, i naprawdę polecam, bo za pięć złotych taka maseczka, nie wiem, czy to jest koreańska, tak, made in Korea, Korea, made, made in Korea. I także jest to koreańska maska i I love it, I love it. Myślę, że kupię sobie zdecydowanie więcej tych masek. Dobra, musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to Maybelline Tattoo Liner, bo tutaj wszystko mi się zmyło i to jest jeden właśnie z moich ulubionych eyelinerów. Super się nim rysuje kreski, są bardzo precyzyjne, ma fajny tutaj aplikator precyzyjny, yy, dość cieniutki i taki woskowy, który właśnie ja najbardziej uwielbiam. Yy, Dodatkowo bardzo, naprawdę bardzo ładnie wyglądają te kreski i nigdy mi się nie rozmazały. Są trwałe, nigdy mi się nie rozmazały. Nie wiem, czy on jest akurat wodoodporny, czy nie, ale no, nie rozmazywały się. Kolejny produkt, słuchajcie, jest to Marion, arganowy taki olejek. Ja kiedyś używałam je namiętnie. Ostatnio, wiecie, ja nie używałam go chyba z rok, leżał mi tutaj sobie w szafce i po prostu patrzę, o, leży, no to go zużyję. No to zużyłam go dwa razy, więc to, co teraz opowiem, jest bardziej z perspektywy sprzed kilku miesięcy. Fajnie jakby nawilża, jakby olej arganowy moje włosy bardzo lubią i jakby do zniszczonych włosów też jest w porządku, fajnie nawilża, dociąża, odżywia i myślę, że też wrócę sobie do tego produktu. Kolejny produkt to też jest właśnie taki, który używałam półtora roku temu i teraz sobie po prostu zostawiłam na ostatnie trzy aplikacje. Nie wiem, czemu ja po prostu nie dokończyłam wtedy tego produktu, bo po prostu chciałam go mieć, a teraz trochę zmieniłam podejście, że po co mam mieć, chcę po prostu to zużyć i jakoś, wiecie, wyrazić opinię, no, dlatego jakby robię też te denka, żeby się pozbyć części kosmetyków. Więc tutaj właśnie żegnamy się z tym kremem. Był to krem taki strasznie śmierdział, po pierwsze strasznie śmierdział. Stworzony z myślą o skórze mieszanej, żeby zwalczać niedoskonałości. I powiem Wam szczerze, że jakby w tym pomagał, w zwalczaniu niedoskonałości, bo faktycznie pojawiało się mniej. No, pomijam fakt, że śmierdzi i ma, wiecie, ma witaminę C, kwas hialuronowy. Robił taką delikatnie matową tą skórę satynową. Nie do końca mi jakby pasował też z makijażem, bo trochę się farfoclował.
Ale ogólnie, jeżeli nie używacie makijażu i macie skórę z strądzikiem czy coś, no to myślę, że spoko. Dobra, kolejny produkt mamy tutaj witaminkę C od marki Skincyclopedia i słuchajcie, ona ma dwadzieścia procent, więc to jest naprawdę bardzo duże stężenie. Jakby dla mnie to jest trochę za mocne, bo mam jakby, wiecie, mieszaną skórę w kierunku tłustej, ale też wrażliwą. I no niestety nie do końca było to serum w porządku, bo jakby napinało mi bardzo mocno tą skórę, delikatnie ją podrażniło. Ale jeżeli lubicie duże stężenia kwasów, to ten produkt myślę, że jest dla Was, jeśli oczywiście lubicie. Ja teraz używam innego produktu, o którym też mówiłam w polecajkach, także możecie sobie sprawdzić. To serum, jakby wiecie, lubię inne sera z tej marki, ale to chyba nie jest dla mnie, jest za mocne stężenie. Jesteśmy już tutaj, słuchajcie, przy końcówce i tutaj zużyłam też chyba klasyk emolientowy Irys, słuchajcie, odżywka do włosów o średniej porowatości. No powiem Wam szczerze, że ja lubię tą odżywkę i dobrze mi się sprawdza. Ona jest po prostu idealna dla moich włosów, bo róża jest troszeczkę za ciężka, a ta właśnie emolientowy Irys jest bardzo dobra. Dociąża jakby, dzisiaj mam naprawdę good hair day, że tak powiem. Mam takie fajne, elastyczne te włosy, po prostu super i też właśnie użyłam tej odżywki dzisiaj, także polecam. Kolejny produkt to jest, słuchajcie, Ewelinka kosmetyczna Wonder Match Lumi i bardzo lubię ten podkład. Ładnie wygląda, rozświetla tą skórę, nie do końca kryje, słuchajcie, ale to nie zmienia faktu, że lubię ten produkt. Bardzo ładnie, świetliście wygląda. Co do krycia, tak jak już mówiłam, że średnio kryje, ja jeżeli chodzi o moje przebarwienia, ale to słuchajcie, przykryję sobie je korektorem. Ma witaminkę C w składzie, ma dwadzieścia S P F, więc spoko. Ma kwas hialuronowy i niacynamid i witaminkę C. Bardzo dobrze się sprawdza, lubię też korektor z tej marki i ten, ten czarny z zakrętką też, chociaż on trochę jest ciemniejszy niż na przykład ta dziesiątka, bo też mam dziesiątkę z czarną zakrętką, ale ten na pewno sobie kupię ponownie, bo bardzo się z nim polubiłam. I moi drodzy, ostatni produkt, słuchajcie, jest to ultra łagodzące serum pod oczy od marki Hagi. Super się sprawdziło, szkoda, że już nie mam, bo po prostu tak ładnie pachniało i zakochana jestem w tym produkcie. Stosowałam i rano, i wieczorem, zapach jest cudowny, jest pompka, za co naprawdę bardzo dziękuję. W składzie ma ceramidy, yy, witaminę B dwanaście, tak, depantenol, yy, algi, tak, algi jakieś, pro i prebiotyki. Bardzo dobrze mi się sprawdziło. Czasem używałam jako samo serum pod oczy, czasem dawałam sobie też yy, ten, dawałam sobie też momentami jeszcze krem na to pod oczy, wiecie, tak jakby miałam taką bogatą pielęgnację. Ale jakby sam ten produkt dawał radę, uwielbiam krem z tej serii, też chyba nagrywałam w denku. No, także szkoda, że skończył mi się ten produkt. Myślę, że sobie jeszcze na pewno kupię jakiś kosmetyk od Hagi. To są moje wszystkie kosmetyki, które zdenkowałam w lutym i mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie też znać w komentarzu, który z tych kosmetyków znacie, który może same lubicie, który polecacie.
Yy, Więc czekam na Wasze komentarze i mam nadzieję, że film się podobał. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału, do polajkowania filmu oraz do zostawienia komentarza. Cześć!